Cześć ciekawscy! Jak większość z Was wie, reputacja rodziny królewskiej w ciągu ostatnich kilku lat została mocno nadszarpnięta i wydaje się, że wywiad, którego Meghan Markle i książę Harry udzielili Oprze Winfrey, był ostatnim gwoździem do trumny wizerunku monarchii. Tymczasem okazuje się, że pomimo tego, iż królowa mocno przestrzega swojej największej zasady – nigdy nie narzekaj, nigdy nie wyjaśniaj, młodsi członkowie rodziny królewskiej mają dość niszczenia nazwiska rodowego, dlatego Cambridge'owie postanowili wziąć sprawy w swoje ręce. W jaki sposób William zdecydował się pójść za przykładem swojej babki, pozwalając kamerom podążając za rodziną przez jeden dzień? Czego możemy się spodziewać po ich filmie dokumentalnym? Jakie rodzinne sekrety jest gotów wyjawić następca brytyjskiego tronu dla dobra rodziny? Zostańcie z nami, aby poznać wszystkie najnowsze informacje o nadchodzącym projekcie, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie włączyć powiadomień i zasubskrybować naszego kanału, aby nie przegapić żadnego z naszych przyszłych filmów. Rodzina królewska przez lata z różnych powodów spotykała się z krytyką ze strony ludzi. Jedni uważali, że monarchia nie jest nikomu potrzebna i nie przynosi Brytanii żadnych korzyści, inni nie mogli pogodzić się ze skandalami, szczególnie o których wszyscy mówili w ostatnich latach, jak ten z księciem Andrzejem i aferą Jeffrey Epsteina, czy też ostatnio spowodowanym wywiadem, jakiego udzielili Meghan i Harry, w którym ujawnili bardzo przykre sekrety rodziny królewskiej. Dla tych, którzy mogą nie wiedzieć lub nie pamiętać, Jeffrey Epstein był amerykańskim milionerem, bliskim przyjacielem księcia Yorku, który został aresztowany po oskarżeniu o intymne relacje z nieletnimi dziewczynami oraz handel młodymi kobietami. To, co zszokowało wielu, to fakt, że nazwisko księcia Andrzeja pojawiało się wśród jego klientów. Jedna z ofiar, Virginia Roberts, ujawniła, że w 2005 roku była zmuszana do utrzymywania intymnych relacji z synem królowej, a nie miała wtedy nawet 16 lat. The Sun donosiło wówczas, że przedstawiciele rodziny królewskiej wydali krótkie oświadczenie, w którym twierdzili, że książę zaprzecza utrzymywaniu jakichkolwiek kontaktów z panią Roberts i że wszystkie inne informacje są fałszywe. Był to przypadek, który z pewnością wstrząsnął Royalsami, którzy nagle znaleźli się w samym środku bardzo poważnego skandalu. Ale jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym, co się wydarzyło, koniecznie obejrzyjcie nasz poprzedni film. Na razie jednak zostańcie z nami, aby dowiedzieć się więcej o ciekawych wiadomościach pochodzących z pałacu. Później zamieszanie wywołała niedawna rozmowa Meghan Markle i księcia Harry'ego z Oprah Winfrey, która z pewnością sprawiła, że niektórzy starsi członkowie rodziny królewskiej stali się trochę niespokojni. Cóż, para nie wahała się zbytnio mówić o tym, jak życie w pałacu wpłynęło na Meghan oraz oskarżyć członka rodziny, którego nie wymieniono z nazwiska, o rasizm, zarzucając, że na dworze spekulowano, jaki kolor skóry będzie miał ich syn Archie. Jedyną rzeczą, która została skomentowana w związku z tą dyskusją, było to, kiedy Oprah przekazała wiadomość, że książę Harry poprosił ją poza kamerą o wyjaśnienie, że osoba, o której mowa, to ani królowa, ani książę Filip. Reakcje na ten wywiad były zróżnicowane i podzielone. Para doczekała się zwolenników i przeciwników, a wiele osób twierdziło, że nie powinni byli rozmawiać o takich rodzinnych sprawach w telewizji. Pałac Buckingham wydał natomiast oświadczenie, że problemy, zwłaszcza te dotyczące rasizmu, powinny zostać rozwiązane i zostaną omówione na osobności. Ale znowu, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym, co zostało powiedziane podczas wywiadu, kliknijcie powyższy link, jednak poczekajcie, bo przed nami ekscytujące wiadomości dotyczące pary z Cambridge.
Z powodu własnej polityki i zasady, aby nigdy nie mówić o rzeczach i pozostawać za zamkniętymi drzwiami oraz pokazywać tylko starannie wybrane rzeczy, wielu zaczęło postrzegać członków rodziny królewskiej jako nieosiągalnych i nieznających życia oraz ogółu społeczeństwa. Tymczasem mało kto pamięta, że w latach 60. XX wieku królowa znalazła ciekawy sposób, by przemówić do mas. W latach 60. Elżbieta II otworzyła drzwi do swojego domu i wpuściła kamery, pozwalając nakręcić film dokumentalny o codziennym życiu jej rodziny, dając ludziom niespotykany dotąd wgląd w to, co się naprawdę dzieje w pałacu i jak żyją. Ekipa spędziła 18 miesięcy podążając za monarchinią, księciem Filipem oraz ich dziećmi, kręcąc ich podczas codziennych czynności, które niektórzy uznaliby za przyziemne, tak jak rozmowy przy śniadaniu czy relaks w salonie. Ale pomimo tego, że wszyscy robimy to na co dzień, pomysł był ekscytujący dla widzów, ponieważ był to naprawdę pierwszy raz, kiedy mogli zobaczyć royalsów w taki sposób. Dwugodzinny dokument, który został nakręcony przez Richarda Cawstona i zatytułowany po prostu Rodzina Królewska, został wyemitowany na kanale BBC 21 czerwca 1969 roku. Można się założyć, że pomysł był bardzo atrakcyjny dla ludzi i jak donosił The Mirror, szacuje się, że około 37 milionów osób obejrzało go. Pamiętajcie, że było to w czasie przed takimi rzeczami jak internet i usługi przesyłania strumieniowego, więc gdyby zostało to zrobione w dzisiejszych czasach, wskaźniki oglądalności z pewnością byłyby znacznie wyższe. Chociaż emocje związane z filmem dokumentalnym nie trwały długo. Krótko po pierwszej emisji okazało się, że królowa zmieniła zdanie i uznała, że film jest zbyt nachalny i kazała ukryć go w skarbcu BBC. Chociaż nie tylko ona miała takie zdanie o produkcji. Później księżniczka Anna również skomentowała dokument i powiedziała, cytujemy: "Nigdy nie podobał mi się pomysł filmu Rodzina Królewska. Od początku myślałam, że to zły pomysł." Fani serialu Netflixa The Crown z pewnością będą tego świadomi, ponieważ w trzecim sezonie pojawia się ten wątek, a królowa, grana przez Olivię Colman, podejmuje taką decyzję. Doradca do spraw historii serialu, Robert Lacey, poruszył tę sprawę w wywiadzie i powiedział, że rodzina królewska zdała sobie wówczas sprawę, że gdyby to było coś, co robiliby często, staliby się tani i tym samym pozwoliliby magia uciekła. Jednak jak wie wielu celebrytów, których osobiste filmy wyciekły do sieci, takie rzeczy nie znikają na zawsze. Mówimy to, ponieważ ostatnio dokładnie to stało się z dokumentem, który niespodziewanie wyciekł do sieci, gdy ktoś umieścił go na YouTubie. Film został już usunięty, ale w krótkim czasie na stronie z filmami niektórzy mieli szczęście zobaczyć między innymi królową budzoną każdego ranka dźwiękiem dud. Co ciekawe, ta tradycja trwa do dziś. Były też sceny, jak książę Edward uczy się czytać, wycieczki pociągiem królewskim i rodzinny grill w zamku Balmoral w Szkocji. Nie wspominając o wizycie byłego prezydenta Richarda Nixona. Jak możecie sobie wyobrazić, ci, którym udało się obejrzeć film dokumentalny, gdy był jeszcze na stronie, z pewnością byli podekscytowani jego ponownym pojawieniem się. Tymczasem teraz krążą plotki, że moglibyśmy zostać zaproszeni do obejrzenia innego filmu dokumentalnego. Tak, dobrze słyszycie. Źródło z pałacu Buckingham ujawniła, że w odpowiedzi na skandale otaczające rodzinę, William postanowił wziąć przykład ze swojej babci i wraz z Kate zgodzili się na śledzenie przez ekipy filmowe ich własnej rodziny. Ekscytujące, prawda? Czego więc możemy się spodziewać, gdy program zostanie wyemitowany? Na początek z pewnością zobaczymy więcej ich i ich dzieci. Podczas globalnej pandemii mieliśmy maleńki wgląd w ich dom, gdy brali udział w wielu wywiadach i konferencjach online, ale prawdopodobnie wszystkie te scenerie były doskonale i starannie zaplanowane.
To jednak może się zmienić, gdy pozwolą ekipie filmowej swobodnie wędrować po ich domu. Z początkowych plotek wynika, że ekipa będzie podążać za Cambridge'ami od momentu ich przebudzenia do chwil, gdy pójdą spać. Ale co wiemy o ich życiu, co może dać nam wskazówkę, czego się spodziewać w dokumencie? Możemy założyć, że będziemy mogli zobaczyć całą rodzinę razem przy stole śniadaniowym, bo jak wcześniej podkreślali, spożywanie posiłku jako całej rodziny jest dla nich bardzo ważne. A biorąc pod uwagę, że Kate Middleton uwielbia gotować i jeść zdrowe posiłki, publiczność zobaczy kilka smacznych potraw. I kto wie, może księżna podzieli się z nami swoimi przepisami. Chociaż nie zostało ujawnione, kiedy program zostanie nagrany, biorąc pod uwagę fakt, że dzieci mają do dyspozycji szkołę i żłobek, będziemy mogli zobaczyć, jak wyglądają ich poranne czynności i przygotowania do nauki. Według doniesień zobaczymy, jak książę William odprowadza syna i córkę do szkoły, gdyż ekipa filmowa może śledzić ich w tym momencie, zwłaszcza że nazwa instytucji edukacyjnej, do których uczęszczają dzieci pary, jest już powszechnie znana. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że kamery nie wejdą do szkoły, ale widzowie z pewnością będą mogli zobaczyć księcia George'a i księżniczkę Charlotte w ciągu dnia, gdy dołączą do księcia Williama i Kate. Przede wszystkim jednak widzowie poznają, jak wygląda praca przyszłego króla i jego żony, jak ta dwójka bierze udział w imprezach charytatywnych i występuje publicznie, na przykład odwiedzając szpitale i inne ośrodki edukacyjne. Reprezentowanie królowej jest częścią ich królewskich obowiązków. Biorąc pod uwagę obecną sytuację globalną, nie wiemy, jak dokładnie będą przebiegać ich codzienne czynności, czy para królewska i ekipa filmowa będą mogli fizycznie uczestniczyć w wydarzeniach, czy też wszystko będzie prowadzone online. Ale cokolwiek się stanie, my wszyscy otrzymamy nigdy wcześniej niewidzianą stronę tej rodziny. Jak wiadomo, książę William jest osobą bardzo rodzinną, która uwielbia spędzać czas ze swoimi dziećmi, więc bez cienia wątpliwości publiczność będzie mogła spędzić dużo czasu poznając ich. W tej chwili para mieszka w swoim domu w Anmer Hall, który znajduje się w Norfolk. I z kilku zdjęć, które księżna wcześniej zamieściła na oficjalnym Instagramie Cambridge'ów, wiadomo, że rodzina ma bardzo duży ogród, w którym chętnie spędza czas. Para najprawdopodobniej pokaże też specjalne miejsca w swoim domu, jak huśtawkę w ogrodzie, która została podarowana im jako prezent ślubny w 2011 roku przez księcia Karola, a przynajmniej tak zakłada większość ludzi, ponieważ nigdy nie zostało to oficjalnie potwierdzone. Na desce widnieje wygenerowany napis William and Catherine oraz To the Moon and Back, na księżyc i z powrotem. I chociaż był to prezent ślubny dla pary, wiemy, jak cieszy ich dzieci. A jeśli William i Kate nie pracują, to co robią? Cóż, podobno księżna uwielbia wychodzić na zakupy, a jeśli widzowie będą mieli szczęście, pójdą razem z nią. Tyle, że jeśli obowiązują ograniczenia dotyczące COVID, będzie trzeba się cieszyć zakupami online. Według raportu CNBC niektóre z Kate ulubionych marek to Lululemon i Zara. Jeśli chodzi o jej męża, to przyszły król Anglii uwielbia grać w piłkę nożną i być może widzowie będą mogli zobaczyć, jak robi to ze swoimi dziećmi, albo jak cieszy się prostymi chwilami i słucha radia. Podobno nawet wysyła SMS-y z prośbą o piosenki pod fałszywym nazwiskiem. Źródła bliskie parze potwierdziły również, że oboje udzielą wywiadu. Już od jakiegoś czasu zajęci są odbudową wizerunku rodziny królewskiej, a ten dokument jest dla nich idealnym sposobem, by go ocieplić i ulepszyć. W końcu zawsze uważani byli za nowoczesną parę, która zmodernizuje monarchię. Dlatego podobno William chce szczerze porozmawiać o wszystkim, od wspomnień o swojej matce, księżnej Dianie, po młodszego brata opuszczającego rodzinę królewską i pranie brudu w telewizji. Ktoś z pałacu powiedział, że jest wiele rzeczy, o których William i Kate chcą porozmawiać w odniesieniu do rodziny królewskiej, by ludzie zrozumieli, jaka jest ich rola i życie.
Ciekawe, jakie królewskie sekrety mogą ujawnić widzom. Taki program brzmi niesamowicie, prawda ciekawscy? Kto nie obejrzałby tak intymnego, osobistego spojrzenia na parę królewską? Cóż, niestety nie możemy powiedzieć, kiedy ten film dokumentalny zostanie wyemitowany, ponieważ dzisiaj jest prima aprilis. Z tej okazji zażartowaliśmy sobie trochę, mówiąc o filmie dokumentalnym, ponieważ w tej chwili nie ma takich projektów, ale przyznajcie, że gdyby tak było, byłby to niesamowity pomysł, prawda? Więc ciekawscy, czy daliście się nabrać na nasz mały żart? Gdyby kiedykolwiek powstał taki dokument, czy chcielibyście go obejrzeć? I czy myślicie, że Cambridge'owie kiedykolwiek zgodziliby się na coś takiego? Dajcie znać w komentarzach poniżej. Jak zwykle nie zapomnijcie polubić oraz udostępnić tego odcinka, jak i zasubskrybować naszego kanału, aby nie przegapić żadnych z naszych kolejnych filmów. Do następnego razu i szczęśliwego Prima Aprilis!